Zobaczcie, jak to się ciągnie. Według tabliczek są tu jakieś obwarowania. Jakaś napotkana mieszkanka powiedziała mi wcześniej, że jest to fort wodny. Także to wszystko robi ogromne wrażenie. Ja zobaczę z tej strony. Nie mam sił już obchodzić całego tego obiektu, ale w drodze powrotnej na dół, bo jak widzicie, udało mi się tutaj zejść. Myślę, że gdzieś może uda mi się wejść. Tutaj mamy coś ciekawego. No jak wspomniałem, jakieś wejścia tutaj powinny być. Ciemność wszędzie, widzę ciemność. Jedno małe pomieszczenie z zamurowaną częścią. Drugie małe pomieszczenie. Bardzo fajne okienko. Szybik wentylacyjny z dachówkami w środku. A tutaj, patrzcie, to wszystko zostało wyłożone otoczakami. Ach, zamurowali wejście w głąb tej góry. No i chyba przejścia na wzór tego pierwszego fortu, w którym byłem. Ładne cegłówki. Słabo zniszczone.
No dokładnie. Taka sama konstrukcja. Tam też jest krata, także nawet nie podchodzę. Po wyremontowaniu tego kompleksu będzie to też niezła atrakcja. Ale z brakiem dostępu do najciekawszych rzeczy, czyli tuneli, podziemnych tuneli w tych nasypach, w tych górach. A ja jeszcze podążę do tych okiennic. Zobaczcie na budowę tych okiennic. Jest całkiem inna niż to, co do tej pory tutaj w Nysie widziałem. Fajnie to wygląda. Nie wiem, czy to widzicie, ale w tym miejscu są jakieś metalowe stelaże. Był tutaj jakiś magazynek. Postanowiłem, że jednak wejdę do tego obiektu, żeby przyjrzeć się, czy są tu ewentualnie przejścia do dalszych partii. O cholera. Patrzcie tu. Jest na żywca jakieś. Tam jest wejście. Tutaj ktoś mieszkał. Mam nadzieję, że tutaj nikogo nie spotkam. O cholera. Jestem mile zaskoczony tym, co tutaj zobaczyłem. Kurczę, w ostatnim okienku jest najprostsze wyjście. Gruba metalowa blacha broniąca dostępu do tego obiektu, masę flaszek. A no, no. Zobaczcie, gdzie wyszłem. Gdzieś, gdzie się nie spodziewałem. Sygnatura cegłówek. Ciekawa rzecz. Jestem gdzieś we wnętrzu tego fortu.
Ciekawa sprawa. Widzicie, wyszłem przy jakimś osiedlu. Tutaj kolejny bunkier z brakiem dostępu. Z kominem. Ciekawa sprawa. Widać, że część tych fortyfikacji została wykorzystana na garaże, na jakieś magazyny. Ha. Fajnie to wygląda naprawdę. Tu jeszcze jeden zrobiony w garaż. Tutaj kolejny. Kolejny przykład wykorzystania jednego z bunkrów.